W nowym odcinku na moim kanale dziś mamy specjalnego gościa.
Maxa.
Dziś będziemy otwierać wielką paczuszkę od sklepu Alto. To jest dokładnie ulica Pokątna Lego Harry Potter. Bo dziś są moje urodziny, jest dziś czwartego maja, to był mój prezent urodzinowy. Jeszcze w środę, czyli jutro mi przyjdzie prze- komiksowy przewodnik Super Pink seria siódma też zrecenzuję, ale teraz się zajmijmy tą wielką paczuchą. Okej, pożycz Max, ja najpierw tutaj tą taśmę.
Tylko bez amatorów.
Wiem, Max. Uważaj na ten klucz, bo on jest niebezpieczny. Ale okej. Poczekajcie widzowie chwilę. Widzimy się po przerwie, jak już to zrobię i otworzymy. O, już jesteśmy. Hejo, jesteśmy po przerwie. Już z Maxem otworzyliśmy ulicę Pokątną. Boziu, jakie to ogromne!
Czekaj, ja wezmę.
Oraz ciężkie. Patrzcie, jakie to wielkie. Taka duża ulica Pokątna. Patrzcie, takie coś. O tym marzyłem, dostałem to. Chodź Max, pokażemy teraz razem tył. Tak wygląda tył. Taki. Tutaj są funkcje bawialne. I teraz wam bok pokażemy. Tutaj mamy figurki Hagrida, yy, Freda Weasleya, George'a Weasleya, Molly Weasley, czyli mamy Ro- yy, Boże, yy, Rona, Ginny, siostrę Rona, Rona Weasleya, Hermione Granger, Harry'ego Pottera, Draco Malfoya, ojca Luciusza Malfoya, czyli ojca Draco. I tutaj mamy Gilderoy Lockhart. Jest nauczycielem od obrony przed czarną magią z drugiej części. Pan od różdżek, jakiś pan fotograf. Nie, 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 to jest jakiś pan, a, pan lodziarz i taki pan z gazety i oczywiście, tak jak w każdym zestawie, Hedwiga. I teraz z Maxem to otworzymy. Tutaj.
Daj.
Okej, Max, teraz co? Tą taśmę. Oj, ja ci pomogę, Max.
Nie, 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 chłopcu.
Uważaj. Okej, widzimy się po przerwie. Okej, jesteśmy, otworzyliśmy znowu pokątną. Patrzcie, paczka numer szesnaście, paczka numer dziewiętnaście.
I dziewiętnaście.
Jaka tu jest ta paczka? Paczka numer dziesięć, paczka numer dziewiętnaście, siedemnaście, to jest osiemnaście.
To jest oczywiście siedemnaście, osiemnaście,
Boże, ile tu tego jest?
trzynaście.
trzynaście, o tak.
Trzynaście, druga już.
Trzynaście druga, siedemnaście,
Żeby nie pękło. Dziesięć, trzeba, dziesięć, najlepsza liczba.
szesnaście jeszcze tutaj, czternaście,
Czternaście, jedenaście,
dwanaście. Tutaj zauważyłam, że większość to są takie mini paczki. Piętnaście, jest tam piątka, moja ulubiona cyfra, duża piętnastka.
dziewięć,
Jak ja lubię liczbę pięć.
dwadzieścia,
Dwadzieścia, kochani. Dwadzieścia to jest jedenaście.
dwanaście, dwanaście,
Tego się jeszcze nie kończy. Wciąż osiemnaście, czternaście.
dziewięć, dwadzieścia.
I to nie koniec jeszcze. Tutaj jakieś pudło jeszcze.
I to już na wszystko. Te, pu- te pudło to jest okropne.
Nie, jeszcze nie ma. Kochani, co tu jest? To nie koniec jeszcze tego opakowania. To jest już takie reszt, inne pudło. Takie, gdzie tutaj nie ma. O, tu jest tego więcej. Patrzcie, trzy instrukcje, tyle naklejek, kochani.
Jeden.
Jedynka, duża jedynka. Okej, kochani, tutaj dwójka.
Dwójka. Dwójka. O,
Okej, coś tam musieliśmy ustalić. Mamy tutaj płytki, podkładki, więcej.
oczywiście jeszcze podkładki.
Paczka numer trzy, paczka numer siedem, paczka numer
Paczka, paczka numer sześć. Oczywiście jeszcze ten, jeszcze
dziesięć. Kolejna płytka. Piątka, moja ulubiona cyfereczka.
pięć.
Co to jest? Dwa... Patrzcie, co to? Jakieś mini pudełeczko. Go nie będę otwierał.
Oczywiście cztery. Cztery musi być. Dziewiątka.
Ósemeczka musi być, malutka. Boże, tu jest tego tak dużo. Dziewiąteczka.
Czwórka.
Okej, ósemeczka.
Siódemka. I to koniec.
Trójka.
I to koniec.
I to koniec. To na tyle. Żegnam się z wami. Pa!